Hej, cześć, siemano, jestem Tomek, dzisiaj witam was po raz kolejny na G4Skinsie, no na którym dzisiaj mamy spory budżet, słuchajcie, stwierdziłem, że sprzedałem wszystko to, co wygraliśmy w ostatnim filmie, dalej zostawiłem te dwie kosy, które są pod nagrywki. Dzisiaj na pewno musimy coś wypłacić, nawet jak nam zostanie tam, słuchajcie, 165 na przykład, rzucam, dolarów, to za te 65 coś wypłacamy, albo za 100, nie wiem, zobaczymy, ale dzisiaj muszę coś z tego wyciągnąć, żeby, wiecie, żeby coś po prostu z tego mieć. I tak, na starcie przypominam o tym, żeby wpisać mój kod Goldson tutaj w kod promocyjny, dostaniecie bonus do doładowania do 10%, a także darmowego milspeka, jeżeli jest to wasz pierwszy raz na stronie. I taki miałem pomysł, <laughs> żeby zacząć sobie, oczywiście nie od grafik, nie od Fevera, tylko od Gallery Case'a na Cougarze. Jak trafiamy kosę, po prostu ją wypłacamy. Jak trafimy Vaporwave'a, też ją po prostu emeczkę wypłacamy. Sprawdźmy, co z tego będzie. Let's go. Tak jest! To jest najdroższy item! To jest najdroższy item? To jest pierwsza skrzynia. To jest pierwsza skrzynia dzisiaj. Wypłacamy to. Ja tylko sprawdzę, ile jest w sklepie, bo wiecie, o co chodzi. To zawsze się może różnić. Pamiętajcie, że tu są jakby ruchome te ceny, natomiast w skrzynkach chyba nie. Minimal wear. Minimal wear w ogóle jest. Kukri Minimal Wear? Fade? Jest 660. No i elegancko. I robimy, słuchajcie, tak. Factory New, Fade'ika kupujemy. Ja go wypłacam. Muszę sobie tylko Steama odpalić na drugiej karcie. Dobra, Steama, słuchajcie, odpaliłem. Akceptuję sobie teraz Kukri Knife Fade Factory New. Nawet nie sprawdzę tego Fade'a, bo pewnie będzie zajebisty. A wiecie, jak to jest. Już mam i tak fajne EQ, słuchajcie, bo muszę powiedzieć, że mam tak. Kukri Knife Case Hardened. Właśnie zrobiłem sobie tego seta, to co ostatnio mówiłem. Mam też na przykład Hydra Glovesy Case Hardened i mam AK-47 Case Hardened. Nie wiem, co jeszcze jest Case Hardened ogólnie. Zaraz sobie sprawdzimy. I coś byśmy jeszcze do tego dobrali, tylko czy jest coś wartego uwagi? To są chyba tam jakieś 5-7 tego typu chyba rzeczy, nie? Tu są. Dobra, widzę, że to chyba kosztuje. Myślę, że sobie dzisiaj na koniec filmu jeszcze zrobimy takie EQ. Dorobimy po prostu je. A teraz <laughs> lecimy jeszcze, słuchajcie, z bitwami, bo my tak naprawdę na różnicy ceny sklep, skrzynka zyskaliśmy inaczej. Wypłaciliśmy kosę Fade'a z, już wam mówię jakim floatem, 0.0106 i mamy dalej tyle samo siana, nie? Więc <laughs> jest zajebiście. I myślę, że trzeba jeszcze raz tą galerię otworzyć. I do tego sobie dorzucimy taki pakiecik. Zostaje nam $400, ale to jest okej. Jedna taka mocna bitwa, a potem myślę, że zrobimy dwie po 200, że po 200 też są w chuj mocne, bądźmy szczerzy. No ale myślę, że będzie ciekawie. Myślę, że będzie ciekawie w tym filmie. Czuję moc, nie? Czuję dzisiaj moc. Na G4, oj, Starcade 43, dobra, jest okej. Train Cougar, oj, okej. Myślałem, że ten Hellish to jest Factory New, bo tak ładnie dosyć wyglądał. Bidemon, o właśnie. Wiecie, już to widzę od razu, że to jest dobre, ale spokojnie. Jeszcze jest Gallery Cougar i tu mam nadzieję, że trafimy jakąś mocną koskę. O kurwa.
Ale bitwa dobra. Ale bitwa dobra, nie? Bot, Pewor, trzy kostki zgarnięte. Szkoda, że nam teraz nie dało w jakimś zajebistym stale. I tak on dostał w sumie. Nic by to nie zmieniło, bo on dostał tego Be The Monster. To by chyba nic nie dało. To i tak chyba nie dałoby nic. Jak to mówi klasyczek, słuchajcie, lecimy, zrobimy coś takiego. Myślę, że od 20. Troszkę zrobimy comeback do starych czasów. Wrzucimy, słuchajcie, te klasyczki, które zawsze wrzucałem. Zobaczymy, czy coś oddadzą. Wtedy nie oddawały, więc mam nadzieję, że dzisiaj oddadzą. Abyssal Crown, tego nie wrzucałem, a w sobie wrzucimy. I słuchajcie, na koniec za 5 dyszek Loreusa. On nam tam nieraz oddawał już rękawiczki, oczywiście Goldson na koniec. Dajemy na 4 osoby, słuchajcie, bo stwierdziłem ostatnio, że kurde, to nie ma różnicy. Po prostu musisz trafić zajebisty item i twój musi być najzajebistszy. I czy to będą 3 osoby, czy 4, po prostu musisz trafić zajebisty item. To jest tyle, więc to dużo nie zmienia, ale dzisiaj widzę, że mi się te włosy zajebiście układają. <laughs> Tak, na oleju kujawskim, tak jak to zawsze piszecie na czacie. Lecimy trzecia skrzynka, bo no w pierwszych dwóch nic nie było. Nightmare za 36, okej, nie ma tragedii. Sunsecik może jakąś kostkę nam da? Niestety nie. Abyssal Crown. Może ty coś ciekawego? O! Tak jest! 384! A co jeszcze każdemu dało? Loreus, kurwa, ty. I co? Mówiłem? Musisz po prostu trafić zajebisty item. I to jest tyle. Taktyka na 4 osoby. To jest moja nowa taktyka na wszystkie bitwy, słuchajcie. To jest moja taktyka na wszystkie kurde bitwy kolejne. Ja nie wiem, ile ja mam teraz siana, ale tam jeszcze w tym eku na pewno dużo. <laughs> Na pewno dużo. I słuchajcie, no zróbmy sobie jeszcze czas taki klasyczek nasz. Tak naprawdę myślę, że tu jeszcze można coś za 8 dyszek wrzucić. Wiecie co, żeby to przyspieszyć. Maze'a. Jeszcze brakuje, żeby Maze coś oddał pojebanego mi dzisiaj. Na przykład, co tu jest najlepsze? O, na przykład Gold Arabeskę. Maze oddaje mi Gold Arabeskę. Tu jest jeszcze chyba, nie było tu White Lily? Nie, to nie ta skrzynia. Ale Gold... O kurde. 250, dobra. To jest jeszcze do odratowania. A na pewno nie z tym dropem. Teraz, Be The Monster Me. No jego. Nie, dobra, to już nie ma szans. To już nie ma szans. Jeszcze Masterpiece'a. Nie mam pytań. Nie mam pytań. Słuchajcie, mimo wszystko to, co tutaj się stało, no to chyba trzeba, słuchajcie, jeszcze zakończyć Cougarem. Myślę, że tutaj, która to była skrzyneczka? My otwieraliśmy galerii, myślę, że teraz kilowat. Lecimy na Cougarze tego kilowata. Wypłacamy cokolwiek, co wypadnie od tej kosy do góry. Czyli Inheritance'a też, nawet ten Chrome Cannon, bo to w sumie tu różne te kwoty są, też wypłacamy. Zobaczmy, 155 dolków poszło. Jest Jawbreaker na... No nie wiem w sumie.
Okej, to jest w porządku. To słuchajcie, to tak jeszcze na koniec. Ostatnia bitewka za 100, za 115 dolków. Myślę, że to i tak może <laughs> fajnie oddać, tak szczerze. I ile nam zostaje? 32. Dobra, zróbmy sobie za 32. O, nie, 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 to by było za dużo. W sensie to by, nie. <laughs> W sumie to mamy wszystkie kugary, bo to jest skrzynki, znaczy z kategorii the same, czyli że na każdy item jest taki sam drop. Oj, kot mi się chce dobić. O kurwa, o kurwa. Ja musiałem tylko poinformować, żeby kota wpuścić. Mamy to? Co to jest? Co to jest za bitwa? Co to jest za bitwa? Kolejny raz. Kolejny <laughs> raz taka bitwa. Dobra, słuchajcie. Dzisiejszy film jest... Ja nie wiem, jak to podsumować. Wypłacimy sobie takiego Starcade'a <clears throat> i wypłacimy sobie... Sprzedałem to, nie? Tak, sprzedałem. Wypłacimy sobie tego Starcade'a, tylko nie wiem, czy w Factory New może Minimal Wear lepiej. Aha, czyli tam, słuchajcie, czekajcie, tam w Factory New był tańszy w tej skrzynce znowu. Ale też te Case Hardened, te tańsze właśnie, o, tego typu. Tylko czy Factory New trzeba? Chyba nie trzeba, bo tam i tak, chociaż dobra, weźmy Factory New i weźmy tutaj też Factory New sobie weźmiemy. Aha, doładuj, okej, to nieźle. To czekajcie, musimy coś sprzedać. O, dobra. Ile nam tu brakuje? 2 dolków, tak? Nie, nie, co ja gadam, 30 centów. No to sobie sprzedajmy. O, tą naklejkę sobie sprzedamy i wypłacamy to sobie, robimy właśnie ten Case Hardened EQ. To jeżeli chcecie zobaczyć, jak moje EQ teraz wygląda, to wystarczy, że wejdziecie, słuchajcie, na Kika, czy wejdziecie na Discorda, tam też dostajecie powiadomienia właśnie o streamach, czy o filmach. Myślę, że warto. Tam możecie zgarnąć skinka, co miesiąc jest skinek do wygrania. I słuchajcie, no dzisiejszy film był, no był chory, był chory, w sensie zajebiście, pozytywnie chory. Na razie sobie to, słuchajcie, wszystko zostawiamy. Pewnie wykorzystamy to w kolejnym filmie, ale naprawdę dzisiejszy film był cholernie, cholernie dobry. A jeżeli wam się podobał, to was zachęcam, żeby zostawić lajka, subskrypcję i komentarz. Pamiętaj, żeby tylko dzwoneczka sobie tam kliknąć, żeby powiadomienia wszystkie przychodziły. I to było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych materiałach i cześć.